Często, wiesz, wychodziłem z traumą, poniżany, na przykład pracowałem w cegielni, nigdy tego nie zapomnę, wiesz. I kilkakrotnie gdzieś tam pod mrozami w cegielni, gdzie pracowałem z ludźmi, dla których najważniejsze było przeżycie od pierwszego do pierwszego. Owszem, ja to rozumiem, ale poniżali mnie, wiesz, licealistę, który czytał książki w przerwach, no.
Odcinek wspiera Twój Cel To, marka suplementów dla wymagających. Postaw na kolagen Beauty Glow i zobacz, jak codzienna rutyna zmienia się w codzienny rytuał piękna i zdrowia.
Jest taki youtuber, którego oglądałem ostatnio i powiedział taką fajną rzecz, że on był gościem, który został wyrzucony z domu, jak miał 16 lat i zmywał naczynia na zmywaku w jakiejś tam restauracji i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
I opowiadał o tym w ogóle, że jego życie polegało na tym, że nie było żadnej kontroli nad nim, że on po prostu robił to, co chciał.
Mhm.
Rodzice nie mieli na niego żadnego wpływu i tak dalej, i tak dalej, ale że on dzisiaj widzi, że najwięcej tej kreatywności, którą wyniósł, to właśnie wyniósł z tamtego miejsca, ale kiedy dzisiaj sam jest ojcem dwóch córek, robi wszystko, żeby mieć nad nimi kontrolę, w sensie, żeby nie miały takiego życia jak on, bo powiedział, że ta kreatywność tego wszystkiego i te upokarzania, te wszystkie rzeczy, które przeżył w swoim życiu, nawiązując do twojej historii z pracą, były kompletnie niewarte tego sukcesu.
No.